Witam Was serdecznie. Dzisiaj taki miszmasz będzie w poszukiwaniu srebra. Tutaj już widać, że jest. Później sobie to sprawdzimy. Tutaj też widać, że jest. Na mosiądzu prawdopodobnie. Z drugiej strony tak samo. Tutaj też. 3. Taki włącznik widzieliście, tylko że mniejszy. Tam była blacha srebrzona. Zobaczymy, co jest w tym. Tu jest kilka takich mniejszych. Postaram się odzyskać jak najwięcej z tego kolorów. I na koniec zrobić podsumowanie, pokazać Wam to, co tam było. A wszystko zobaczycie i tak pewnie na przyspieszeniu. Tu mamy aluminium. Tu jest stal. Tu jest alu. Tu zobaczymy, z czego są te blachy. Nie przynudzam, rozbieram i do zobaczenia.
Dobra, ja skończyłem swoją pracę na dzisiaj. Co tutaj wyszło? Wyszło trochę blach różnego rodzaju. Jeszcze tutaj mam jedną do rozebrania, a to już nie dzisiaj. Wyszło sporo blach srebrzonych. Wyszło trochę miedzi do oczyszczenia. Takiej dosyć grubej. Tu jeszcze jest miedź z tymi stykami, ale te styki są chyba tutaj też, nie wiem, czy to są srebrzone, czy to są mosiężne. Nie, nie jest to srebro. Już tam kwas od razu pokazał, że nie jest to srebro. A więc tym się nie będę przejmował. Blaszki odetnę i to jako miedziucha pójdzie normalnie. A więc trzy takie. Chociaż czekajcie, bo to jest w drugą stronę. Ale też nie jest srebro. A więc tu już wiemy, że to nie jest srebro, idzie do miedzi. Teraz tak, tutaj to na bank jest srebrzone. Od razu widać. I pod tym jeszcze sobie sprawdzimy. Prawdopodobnie jest mosiądz. Ostatnio też był mosiądz. Tak, jest mosiądz na pewno. A więc to jest srebro na mosiądzu. I takich blaszek mieliśmy. Tu mam 4, tam są jeszcze dwie, a więc będzie 6. No powiem wam, że trochę to waży. Teraz tak. To jest też srebrzone i też prawdopodobnie na mosiądzu. No kurde, na miedzi chyba. Tak, na miedzi. Coś słabo ostatnio wyostrza, no ale no jest to srebro, od razu widać. I tych blaszek mamy też są ciężkie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Pierwszy raz zobaczyłem, że te blachy Też są srebrzone. Ostatnio nie wiem, czy nie wyrzuciłem, a one też są srebrzone. A więc te zaraz Wam pokażę. One są stąd. Żeby ściągnąć ten plastik, trzeba powyginać tą blaszkę. Wyciągnąć ją i to się rozsypuje. Też są srebrzone. No i dobra. Tak jak mówiłem, tu mamy trochę jeszcze do obrobienia, ale mamy trochę miedzi, trochę mosiądzu żółtego. Tym się zajmę później. Aluminium trochę. No i przecudowne. Nie sądziłem, że aż tyle tego wyjdzie, ale trochę tego wyszło. To są do odpalenia groszki. No i sprawdzimy sobie na dniach, będziemy odpalać, bo już mi się trochę uzbierało. No i zobaczcie od razu. Zmiana koloru. Te groszki są srebrne do odpalenia, a te są do odcięcia. No ale też możemy zrobić próbę sobie. No, taka słabsza jakość. Słabsza jakość, ale jeszcze na 100% jest to srebro. Tam, gdzie podszlifowałem, ładnie barwi od razu. Ale wydaje mi się, że to nie jest jakaś mega wysoka próba. Po tych tutaj było widać od razu, że całkowicie ona aż już taka bezwiśniowa się zrobiła. Dobra, ja kończę. A no i została mi jeszcze cewka, ale to na jakiś inny raz. Ja kończę marudzenie. Życzę Wam miłego wieczoru i do następnego. Na razie.